Tak więc, proszę. Zadanie A.
A.
No to zadanie B. B, B. Zadanie C. C jak cegła. Ja nie wiem, gdzie jestem, rób ci ty.
No przecież no.
A jeszcze ci nie zadałem działania. No to pisz.
Piszę.
2 razy 2. Ale co ty piszesz?
Co?
Nie słownie, tylko liczbowo. Czemu napisałeś 2 słownie?
A jak mam pisać?
2 liczbowo.
No to dwa liczbowo.
Ale tego nie pisz. Ja nie wiem, dobra. 2 plus 2. On napisał znowu słownie, no. A niech on tak pisze. 2 razy 2. Tak. Plus 3 w nawiasie, tak. Też napisał w nawiasie. Dobry ziom. 4 minus 1 razy x nie wiadomo. Trzeba obliczyć x. Olek, obliczasz x.
Olek,
Słucham.
robimy zadanie pierwsze.
Ale no, ja już robię.
Co? Nie robisz lekcji, wróć. Masz, proszę. 3.
Ale
Coś ci powiedziałam.
dobrze, już piszę.
3 razy 4 podzielić przez 2 razy 6 razy 1 druga razy 7. Proszę to obliczyć.
Olek, proszę obliczać.
No to 3,
Nie to, tamto.
a 2 razy 2.
Olek, coś ci powiedziałam. Masz obliczać moje zadanie.
To czyje w końcu, no?
Moje.
Moje!